Dobry. <laughs> Można, można, no. Okej. Cześć, podpowiadam dzisiaj na Wasze pytania, które zadawaliście pod postem na Facebooku oraz może na niektóre z kanału na YouTubie. Na początku chciałem Wam pokazać nasze nowe czapraki i nauszniki, które tutaj widać na stole. Jest to kolekcja z logiem fundacji, która mam nadzieję niedługo powstanie i ta fundacja będzie pomagała w rozwoju jeździeckim różnym jeźdźcom. Będzie działanie sklepu w dużym stopniu przekierowane właśnie na to, żeby wspierać, rozwijać tą fundację i żeby robić fajne rzeczy w społeczności jeździeckiej i przyczynić się trochę do zwiększenia poziomu jeździeckiego w naszym kraju, a może nie tylko w naszym kraju. Logo fundacji jest podobne do loga Shining Riding, przy czym nie jest to tak jak w logo Shining Riding tarcza, tylko jest to serduszko. Zapraszam do sklepu. Można sobie w różnych wariantach kolorystycznych takie czapraki z nausznikami zakupić. Dobra. No to przechodzimy do pytań. Kacper Suchomski, pierwszy z góry, pierwsze pytanie. Pierwsze pytanie jest, ile lat jeżdżę konno? Na to pytanie już odpowiadałem w poprzednim Q&A, także zapraszam do niego. Właśnie dlatego niektóre pytania w ogóle nie będę czytał niektórych pytań, ponieważ na niektóre pytania już odpowiedziałem wcześniej, także zapraszam wtedy po prostu do obejrzenia wcześniejszych Q&A. Q&A. Ale następne pytanie jest, od ilu lat masz Comodo? Comodo mam od kiedy on miał 3,5 roku. Urodził się w 2009 roku, czyli mam go od 2012, a mamy 2016, czyli no powiedzmy 3-4 lata go mam. Następne pytanie. Martyna Lęczewska pyta, czy Comodo to twój pierwszy koń? O, może się właśnie odzywa. <laughs> Jaką klasę jechałeś najwyżej? Comodo to nie jest mój pierwszy koń. Licząc te konie dzierżawione, to jest mój piąty koń. Licząc te konie moje na własność, to jest mój drugi koń. A jaką klasę jechałem najwyżej? Jechałem C-klasę, czyli 130 cm. Asia Sukiennik pyta, w której stajni stoisz? Stoję w stajni pod Warszawą, która nazywa się stajnia Becker Sport. Jest ona w Laszczkach, tuż przy Jankach. Jest to taka kameralna stajnia z fajną halą, bardzo sympatyczni ludzie, naprawdę moim zdaniem właśnie w stajni najważniejsi są ludzie, bo mimo że czasami są stajnie, w których są genialne warunki, to może być atmosfera średnia. Jeśli tak jest, to jest naprawdę średnio. A jak są super ludzie, to naprawdę fajnie można w stajni funkcjonować i tak właśnie jest w stajni Becker Sport, ponieważ jest tam miło, zawsze konie mają dobrą opiekę. Na przykład właśnie kiedy były problemy z sierścią Comodo, to Agnieszka, która prowadzi stajnię, mi tego konia tam codziennie czyściła i wyglądał po prostu rewelacyjnie, miał mimo bardzo długiej sierści to błyszczał, także serdecznie akurat tą stajnię polecam i naprawdę jestem z niej zadowolony. Kasper Suchomski znowu. W jaki sposób oswoić konia w nowym miejscu, na przykład na nowej hali, w nowym boksie z innymi osobami w stajni? No przede wszystkim trzeba swoją postawą zaprezentować, że jesteśmy spokojni, że nas nic nie denerwuje, że jest wszystko ok, że nie ma się czego bać. Jak koń na przykład wpada w jakąś panikę, czy coś się mocniej boli, no to boi, to najlepszym, co możemy zrobić, jest po prostu być spokojnym, bo to się udziela. Konie, szczególnie jeśli mamy dominującą postawę, jesteśmy dla konia takim przewodnikiem stada, no to on wtedy będzie brał z nas przykład, jeśli będzie widział, że my jesteśmy bardzo spokojni i mimo jakiejś stresującej sytuacji my zachowujemy spokój, no to automatycznie prędzej czy później się uspokoi. A jeśli my wpadniemy w panikę, również zaczniemy się denerwować, krzyczeć, robić nerwowe ruchy, no to może ze strachu nie będzie niczego robił, ale będzie bardzo zestresowany, spięty i będzie się obawiał. Następne pytanie. Jaki był Twój pierwszy koń? Pierwszy koń, jakiego dzierżawiłem, to była siwa klacz, która była bardzo silna. Miała też troszkę swoich humorków, nazywała się Arkadia. No i bardzo dużo mnie nauczyła. Na pewno nauczyła mnie na przykład jak wysiadywać brykanie albo <laughs> stawanie dęba. Za jaką kwotę polecasz pierwszego konia? No to jest pytanie bardzo nieprecyzyjne, bo tego konia no zależy do czego potrzebujemy, zależy Jakie mamy wymagania, jaki mamy fundusz, co chcemy osiągnąć i tak dalej, na jakim jesteśmy poziomie. No jest generalnie bardzo dużo kryteriów. Paru z nich mówiłem w filmiku o kupnie konia, ale no jeśli jesteśmy, załóżmy, amatorem, takim zaczynającym zupełnie jazdę i chcemy kupić pierwszego konia, no to warto, żeby ten koń był doświadczony. No to jest takie, powiedzmy, domyślam się, że może o to chodziło w tym pytaniu. Także no tak to mniej więcej wygląda. Teraz tak, za jaką kwotę polecasz pierwszego konia? No to jest bardzo różne, tak? Im wyższa kwota, tym wiadomo, że jest szansa, ale to też nie jest reguła, jest szansa kupić tego konia lepszego. A im niższa, no to tym mamy mniejszy wybór i jest duża szansa, że nie kupimy wtedy dobrego konia, no ale to jest, wszystko zależy. Da się kupić za małe pieniądze dobrego konia, da się kupić za bardzo duże pieniądze konia, z którym nie będziemy się dogadywać. Magda Agaś pyta, z kim miałeś okazję trenować, jak długo już jeździsz, jak sądzisz, ile około powinien kosztować dobry koń sportowy w wieku około 8-10 lat? Dobrze, z kim miałem okazję trenować? Z Krzysztofem Wołczyńskim, z Krzysztofem Ludwiczakiem, z Leszkiem Gramzą, z Jackiem Buckim, z Szymonem Tęczą, z Adamem Nowakiem, z Hubertem Kieżnowskim. Najwięcej do mojego jeździectwa wniósł Krzysztof Wołczyński i Krzysztof Ludwiczak. Myślę, że od nich najwięcej wziąłem. No i może nie trenowałem, ale bardzo dużo jakby czytam i śledzę zagranicznych jeźdźców, także no ale z nimi nie trenowałem, także to nie jest pytanie, odpowiedź na to pytanie. Jak długo jeżdżę? Na to już odpowiadałem w poprzednim Q&A. Jak sądzisz, ile powinien kosztować dobry koń? No to jest pytanie rzeka. Myślę, że około 8-10-letni koń to od 20 tysięcy to jest naprawdę najmniejsze minimum i trzeba mieć duże szczęście, żeby za takie pieniądze kupić w miarę dobrego konia. A żeby mieć już wybór, żeby coś móc cokolwiek lepszego, jakiegokolwiek lepszego konia kupić, no to myślę, że od 100 tysięcy złotych i to już coś się zaczyna, a tak pół miliona, milion, <laughs> to wtedy można naprawdę kupić dobrego konia 8-10-letniego. A jak się ma już powiedzmy 30 milionów, no to już jest <laughs> naprawdę dobry koń. Jak zaczęła się pańska przygoda z końmi? Czy tak, nie wiem, czy chodzi o pierwszą jazdę, czy w ogóle o konie, bo moje pierwsze zauroczenie, można powiedzieć, końmi było podczas takiego mojego wypadu z siostrą do stajni, kiedy to jeden z jeźdźców, takich dość dobrych, Leszek Gramza, właśnie z którym później nawet miałem okazję trenować, pełnym galopem do nas przygalopował, zatrzymał się tuż przed nami, przede mną i przed moją siostrą i zrobiło to na mnie bardzo duże wrażenie, ten galop taki mocny, to zatrzymanie się tego konia, ta potęga tego zwierzęcia i bardzo mi się wtedy to spodobało. Później, jakiś czas później zacząłem jeździć, próbować, od razu mi się to podobało, dlatego jeżdżę i Mi się to podoba. Co zrobić, jeśli koń nie reaguje na łydkę? Przeważnie warto wtedy poprawić dosiad, bo to może być po prostu za słabe działanie tej łydki. Jeśli już koń jest ewidentnie znieczulony na tą łydkę, to można delikatnie dotknąć go bacikiem na przykład za tą łydką, żeby wskazać, że tam coś się dzieje. Albo wtedy też można mieć ostrogi i to jest ten jeden z niewielu momentów, kiedy można te ostrogi użyć. Ale tak jak już mówiłem kilkukrotnie, trzeba to robić zawsze z wyczuciem, z tym to nigdy nie ma być kara, ma być karcenie konia, tylko to ma być po prostu delikatny znak, subtelny symbol, że tutaj coś się dzieje, po prostu zwrócenie uwagi tego konia. Następne pytanie, Aleksandra Rzeszut. Jakie wymiary trzeba pobrać, aby odpowiednio dopasować do konia siodło, no i do jeźdźca też? Są takie wymiary, aczkolwiek nie uważam, żeby to była dobra droga pobieranie wymiarów, tylko trzeba po prostu poprosić jakiegoś dobrego specjalistę od siodeł, żeby przyjechał, zobaczył, bo konie mają różne budowy grzbietu, mają troszkę wyżej na przykład kłąb, troszkę niżej, trochę wyżej zad, niżej i tak dalej. Czasami mają nierówne plecy, czasami jeździec ma jakieś specyficzne, także przez same dobieranie wymiarów nie polecam i moim zdaniem nie ma co iść tą drogą, trzeba po prostu poprosić specjalistę, żeby pomógł, żeby ocenił, żeby ktoś to dobrał tych siodeł tysiące, żeby zobaczył to i dobrał to odpowiednio, bo ten wybór jest bardzo ważny. Asia Sukiennik pyta, jaką ksywkę ma Comodo? Comodo ma parę ksywek. Te wcześniejsze jego ksywki, które od zawsze ma, to jest Kuska, bo jest taki mały, krótki i dużo bryka, wysoko niesie głowę i jest taki dość, że tak powiem, podskakuje jak taka kuska, dlatego na niego mówię Kuska. Dodatkowo mówię do niego również mały, <laughs> też wiadomo dlaczego. A tak poza tym od niedawna ma nową ksywkę, ponieważ szykowaliśmy się do nagrywania golenia konia i z tego względu musiałem zapuścić mu sierść, a że on ma tendencję do bardzo długiej sierści, do zarastania na bardzo długą sierść, to wyglądał jak taki mop. No i z tego względu miał ksywkę Mopek. <laughs> Tak, także to jest jego nowa ksywka Mopek. <clears throat> Olimpia Duczmańska pyta, czy znasz, polecasz jakieś dobre stadniny, w których można kupić dobre konie nastawione na sport? Znam takie stadniny. Stadninę, którą znam najbardziej z tych wszystkich, to jest stadnina Krzysia Ludwiczaka, z której właśnie między innymi pochodzi Comodo.
I no, on ma bardzo dużo młodych, fajnych koni, które są z dobrymi papierami, mają naprawdę duże predyspozycje, zaczynają startować już te jego tam 6-7 latki na wysokich konkursach, coraz wyższych, startują po całej Polsce, także z takich najlepiej mi znanych i najbardziej przeze mnie polecanych to jest właśnie stajnia sportowa Krzysia Ludwiczaka, w której ma swoje konie. A tak poza tym to jeszcze są, no jest wiele takich stajni, które tam znam troszkę lepiej lub gorzej, na przykład Agrosad jest też z takich, co ja znam. Później jest taka powiedzmy bardziej handlowa stajnia, gdzie jest dużo, bardzo dużo koni się przewija, to jest stajnia państwa Jachów. No, wiele takich stajni. No ale mówię, ja najbardziej polecam akurat stajnię Krzysia Ludwiczaka, ponieważ no, stamtąd mam Comodo i naprawdę dużo tych koni tam da się znaleźć. Tym sposobem kończymy pierwszą część Q&A. Zapraszam Was serdecznie do odwiedzenia sklepu, w którym można kupić te nauszniki i ten czaprak. Zapraszam Was również do mojego harmonijnego treningu SR, w którym to uczę krok po kroku najważniejszych rzeczy w jeździectwie, którym też będzie teraz coraz to więcej fajnych rzeczy, które będzie cały czas dopracowywany. Dodatkowo co jeszcze, wszystkie fundusze zebrane przez właśnie powstanie tych czapraków, tych nauszników i wszystkie kupione czapraki i nauszniki będą wpływały na to, że powstanie ta fundacja Shining Riding, bo ona jeszcze nie powstała, ale zbieramy właśnie fundusze, żeby ją otworzyć, a później będzie też służyła do tego, żeby tworzyć coraz to fajniejsze rzeczy. Także to była pierwsza część Q&A. Pytań jest bardzo dużo, także odpowiem jeszcze na następne w następnych odcinkach. Na ten moment bardzo Wam dziękuję, zapraszam do śledzenia moich następnych nagrań, do subskrybowania kanału. Do zobaczenia, mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, cześć. Dobry. <laughs> Można, można, no.
Dobra, to zostawię jedzenie i jak będzie tego, to.
Okej. Jeżdżę i mi się to podoba. Jacek dzwoni. Jo. Dobra. Super, super. No to pa. No nie wiem, czy nie wystraszyłem? Nie, nie wystraszyłem. <clears throat> Idź psie. Idź. Ale niech tu zostanie, bo będzie znowu drapał drzwi.